siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku na cmentarzu parafialnym w Ostrzeszowie dokonano uroczystego odsłonięcia i poświęcenia Pomnika Powstańców Wielkopolskich. Rangę uroczystości podniosła wówczas obecność generała broni Józefa Hallera. W zorganizowanych przez Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Ostrzeszowskiej i Zespół Szkół numer jeden obchodach setnej rocznicy tego doniosłego wydarzenia udział wzięło liczne grono mieszkańców oraz zaproszonych gości. Pierwszym punktem programu był apel na ostrzeszowskim rynku. W swoim wystąpieniu prezes Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Ostrzeszowskiej Krystyna Rajska nawiązała do treści tablicy znajdującej się na cokole Pomnika Powstańców Wielkopolskich. Nikt im iść nie kazał, poszli, bo tak chcieli.
Nam też nikt nie kazał dzisiaj, a przyszliśmy. Przyszliśmy, aby pokłonić się tym, którzy wykorzystując okoliczności wynikające z sytuacji wojennej, sami chwycili za broń i walczyli o wolność, nie licząc na pomoc ze strony tworzącej się władzy państwowej. I udało się, dokonali. Dzięki nim Wielkopolska, w tym Ostrzeszów, a później Kępno znalazły się w granicach państwa polskiego. Dzisiaj stoimy wszyscy razem, w jednym szeregu, starsi i młodzi.
We wspólnym świętowaniu uczestniczyli przedstawiciele władz samorządowych powiatu oraz tworzących go gmin, a także delegacje miejscowych szkół i organizacji. Można powiedzieć, że mieliśmy do czynienia z kontynuacją obchodów sto piątej rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego, kiedy to pięćdziesięcioosobowa grupa członków T P Z O dokonała objazdu po miejscowościach naszego powiatu, gdzie zlokalizowane są pomniki i obeliski poświęcone powstańcom.
Nie było na tej trasie Ostrzeszowa. Specjalnie, ponieważ jest tu dziesięć miejsc związanych z powstaniem i tą trasę postanowiliśmy przejść pieszo. Nie ma i nie będzie lepszej okazji, aby poznać miejsca pamięci niż dzisiejsza uroczystość poświęcona setnej rocznicy odsłonięcia pomnika oraz tablicy na budynku, gdzie siedzibę miała Rada Ludowa. Zatrzymamy się przy nich, aby zapalić znicze będące symbolem naszej pamięci.
Relację z uroczystości odsłonięcia Pomnika Powstańców Wielkopolskich opublikowaną w Gazecie Ostrzeszowskiej przypomniał Sławomir Dębny.
Generała Hallera ujrzeliśmy podczas mszy polowej, która odbyła się na ogródkach przy kościele Świętej Anny. Tu przybyły wszystkie towarzystwa i młodzież szkolna, by modlitwą rozpocząć ten pamiętny dzień odsłonięcia i poświęcenia pomnika poległych w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście.
Tuż za miastem, gdzie wysoki mur kamienny zatoczył nierówny kwadrat, panował głęboki spokój. Słońce, które wzbiło się wysoko nad miastem, przeglądało się teraz jak w lustrze w gładkiej powierzchni słupów granicznych, stojących tu jak oręż niema lub symbol zwycięstwa nieznanych bohaterów.
Pierwszym miejscem pamięci, przy którym złożone zostały wiązanki kwiatów, była tablica ku czci generała Józefa Hallera na budynku ratusza, której odsłonięcie nastąpiło dokładnie ćwierć wieku temu, siódmego czerwca dwutysięcznego roku. Warto dodać, że właśnie generał Haller wraz z dowódcą Południowego Frontu Powstania Wielkopolskiego, pułkownikiem Stanisławem Tilem, zostali w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku pierwszymi postaciami wyróżnionymi tytułem honorowego obywatela miasta i gminy Ostrzeszów. Finałowym akcentem piątkowego Marszu Pamięci było spotkanie u stóp Pomnika Powstańców Wielkopolskich, podczas którego między innymi odczytano apel pamięci uczestników uroczystości sprzed stu lat.
Szczególnie przywołuję gości honorowych tamtych wydarzeń, generała broni Józefa Hallera i dowódcę powstańców ostrzeszowskich, pułkownika Stanisława Tilla. Wołam was do apelu, tu do Ostrzeszowa, pod ten obelisk.
W trakcie apelu padały również nazwiska poległych powstańców spoczywających na cmentarzu w Ostrzeszowie. Hołd w formie bogatego i poruszającego programu artystycznego oddała im także młodzież zespołu szkół numer jeden.
Drzew, płynące morze. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc.